Klatka po klatce po gali K S W pięćdziesiąt osiem, ze mną Maciej Kawulski, e, współwłaściciel e, K S W. Bardzo wolno się tutaj te emocje, że tak powiem, załączały na tej gali. Zgodzisz się? Nawet rzekłbym, że momentami było nudno na początku.
No niestety, no to jest taki sport i, i niestety niektórzy zawodnicy biorą odpowiedzialność tylko za zwycięstwa, a nie za, e, e, za jakość walki i, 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 no i to są wnioski promotorskie po prostu. E, ja osobiście mogę powiedzieć, że chciałbym ograniczyć ilość startów zawodników, którzy dają walki nudne, które się rozkręcają, powodują, że e, e, gdyby to nie była gala, za którą płacisz, tylko gdyby to była gala, która jest decyzją na pilocie, to pewnie na ten moment, na tą walkę byś uciekł i oglądał co innego. To jest e, e, jak w każdej przestrzeni w show biznesie jesteś odpowiedzialny za swojego odbiorcę, za swojego widza. Czy robisz film, czy robisz galę, czy robisz e, koncert muzyczny, musisz sprawiać, że ten kontakt i ta relacja z tym widzem będzie ciągła. I e, e, niektórzy pomimo takiej skrzętnej pracy, którą my wykonujemy, żeby łatwiej było niekiedy sport, który jest bardzo trudny do oceny z zewnątrz, odbierać, psują nam ten efekt i mi się to nie podoba.
I apelujemy, panowie, nie psujcie już tego więcej. E, tak naprawdę emocje e, zaczęły się niestety e, po walce Urosza Jurisicza z Szamilem Musajewem i zastanawiam się, jakie, jakie konsekwencje wyciągniecie w, e, wobec narożników, wobec zawodników, bo jest to sytuacja moim zdaniem skandaliczna i niestety nie do obrony, na przykład w przypadku Szamila Musajewa, który zaatakował Jurisicza.
Wiesz co, y pozwolisz, że ocenię tą sytuację, nie będę oceniał, kto zaczął, ponieważ żeby rozprowadzać taką informację i, i, i pobudzać taką dyskusję, trzeba mieć mocno przeanalizowaną tą sytuację i ja chcę ją zobaczyć z kilkunastu kamer, ale możemy zagwarantować wszystkim, że każda osoba, która zachowała się agresywnie i ja jestem w stanie zrozumieć zawodników, którzy są w emocji walki, ale kornerzy są właśnie po to, żeby zrozumieć, że ring jest miejscem, w którym biją się zawodnicy i jeżeli myśmy kilkukrotnie zwracali e, profesjonalnym, wydawałoby się, kornerom do tego, żeby wyszli z ringu i załagodzili tą sytuację, a oni sami zechcieli się ze sobą bić, no to dla mnie to jest dyskwalifikacja przede wszystkim dla nich. Za to, że tak zrobili, obciążeni finansowo zostaną ich zawodnicy, a następnym razem, kiedy będziemy z ich teamów brać zawodników, będziemy dwa razy więcej myśleć i to dotyczy obydwu teamów. Jeden, czyli U F D, z którego bierzemy bardzo dużo zawodników, powinien bardzo mocno to przemyśleć, bo teraz będę analizował każde nazwisko, które stamtąd się pojawi i zastanawiał się, jeżeli będzie w alternatywie inne z innego teamu, to będę wybierał inne z innego teamu, ponieważ tak możecie się zachowywać na Bałkanach, ale nie tutaj.
Absolutnie się z tobą zgadzam. Wielka sensacja na gali K S W, najbardziej niedoceniany, najbardziej skreślany. Znów to zrobił Daniel Torres nowym mistrzem, a ja się zastanawiam, czy wy dacie swojemu byłemu mistrzowi szansę do rewanżu, bo zdarzały się takie historie w K S W.
Ja bym bardzo chciał, żeby ten rewanż doszedł szybko do skutku, bo nie da się ukryć, że No nie możemy powiedzieć, że, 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 że Salahdine Parnasse został zbity, zdominowany. To jest sytuacja, zawsze sytuacja takiego szybkiego nokautu, niespodziewanego, determinuje rozmyślania na temat, na temat rewanżu. Ja uważam, że, że kto jak nie Salahdine Parnasse na niego zasłużył. Natomiast żeby uprzedzić wszelkie wątpliwości dotyczące tego, co się wydarzyło w klatce, Tomek Bronder bardzo dobrze zareagował, zawodnik poleciał na głowę. Pamiętajmy, że gdyby wypuścił zawodnika, każdy cios to jest, no nie chcę używać metafory, yy, rok życia, ale, ale to, to chodzi o bezpieczeństwo i to chodzi naprawdę o zdrowie. E, Prawdopodobnie Torres nie uderzałby e, wtedy w korpus, tylko dalej w głowę, która była no, w stanie mocnego długu neurologicznego.
Nie, ale tu nie ma żadnej kontrowersji, w ogóle nie ma tematu.
No, no wiesz, jak, widzi, jak widzisz, zawsze, zawsze w takiej sytuacji znowu kornerzy i sam zawodnik próbują się tłumaczyć. Oczywiście tutaj to było wszystko w granicach rozsądku i normy. Nie została przekroczona żadna, żadna linia, natomiast, natomiast no, myślę, że, że Salahdine Parnasse musi zobaczyć ten knockout, przyjrzeć się temu, uspokoić i uwierzyć, że na pewno go nie zostawimy w tej sytuacji, nie skreślimy, tylko dalej będziemy promować i damy mu szansę na rematch.
Dwa pytania w jednym. Czy spodziewałeś się, że Szymon Kołecki może być, ha, może być takim profesorem w klatce?
Ostatnie zresztą.
To jedno pytanie, a drugie, no to z kim teraz ten Szymon Kołecki? Bo się niebezpiecznie zbliżył do, do pasa, <laughs> analizując sytuację w kategorii półciężkiej.
Wiesz co, to, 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 to co się wydarzyło w klatce, dla nas jest sygnałem, że możemy rozpatrywać Szymona Kołeckiego jako zawodnika e, e, potencjalnego do zestawień na kompletnie innym poziomie, bo to jest zawodnik, który stoczył walkę na pełnym dystansie, z teoretycznie dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem, wcale nie starszym, bardziej, e, wiecie, wiesz o co chodzi, no...
Z doświadczonym rywalem, obitym.
I Q, I Q fighting dziesięć na dziesięć i, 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 i no wielkie brawa dla Szymona. Chciałbym go oglądać z coraz lepszymi rywalami i to jest wielki krok, jeśli nie największy w jego karierze, to na pewno jeden z największych.
Kto następny? Juras? Pudzian?
No zobaczymy, no. Wiesz, że ja nie lubię tak układać matchmakingu z tobą na schodach po gali. Muszę to wszystko przemyśleć, tak jak sytuację, o której wcześniej mówiliśmy, zobaczyć jeszcze raz tą galę sobie na spokojnie w domu i przeanalizować.